Dzień dobry Państwu. Chciałam Państwa powitać w gospodarstwie agroturystycznym Ruda Kitka w Żochowie, gmina Potęgowo. Jeżeli chodzi o samo gospodarstwo, to za chwilę pokażemy Państwu niewielką bazę noclegową, jaką tu posiadamy, ale jeszcze zanim do tego dojdziemy, to może króciutko opowiem o tym, co oprócz tego można tutaj u nas robić. Gospodarstwo znajduje się na terenie Natura dwa tysiące, bardzo blisko rzeki Łupawa, w związku z czym bardzo często gościmy tutaj grupy kajakowe, ale oprócz tego wykorzystujemy naturalny teren nad Łupawą do tego, aby również zbierać zioła, spacerować czy po prostu relaksować się. I taki właściwie jest charakter tego gospodarstwa. Jest może niewielki, dosyć surowo wyposażone, ale myślę, że dla miłośników natury i osób, które chciałyby po prostu wypocząć, znajdzie się tutaj sporo różnych możliwości. Jeżeli chodzi o teren lokalny, no to również w niedalekiej odległości stąd znajdują się znane bardzo megality, które też warto odwiedzić. Natomiast my oprócz tego, że gościmy tutaj różne osoby, to także można spróbować u nas lokalnych produktów typu własny ser czy upieczony na miejscu chleb. W naszym gospodarstwie oprócz tego, że gościmy na noclegi, to również zajmujemy się permakulturą, w związku z czym zapraszamy naszych gości do tego, aby poznali, co to jest permakultura, do tego, aby rozejrzeli się w ogrodzie, a oprócz tego można również spróbować produkty lokalne, nasze, wytwarzane z, zarówno z warzyw i owoców ogrodowych, ale także pozyskanych w naszej tutaj, w naszym terenie. Robimy różne herbatki ziołowe, no i oczywiście zapraszamy gości do tego, aby z nami razem uczestniczyli w tych procesach. Dla osób, które chciałyby się zatrzymać w naszym gospodarstwie, mamy różne opcje. Jest to dom, w którym znajdują się warunki takie zwykłe, domowe. Mamy również domek letni, w którym Można odpoczywać na pryczach takich wojskowych, troszeczkę garnizonowo. A już dla osób, które w ogóle chciałyby przeżyć coś ciekawego na wakacjach pod gruszą, zapraszamy do spania na sianie, które niedawno zostało zebrane z pobliskiej łąki, co może być również dodatkową atrakcją, ponieważ już w tej chwili rzadko kiedy takie możliwości się zdarzają.